W sobotę siódmego grudnia Sokół rozegrał kolejny ligowy mecz z U K S Tur Basket Bielsk Podlaski. Przed meczem oficjalnie karierę zakończył Piotr Barszcz. Koszykarz od wielu lat reprezentował barwy Sokoła, był kapitanem i liderem drużyny. Rozegrał dwieście czterdzieści siedem meczów w tradycyjnej odmianie koszykówki oraz ponad setkę reprezentując Sokoły w koszykówce trzy na trzy. Zdobył tytuł najlepszego strzelca trzeciej ligi, był też czołowym strzelcem drugiej ligi. Reprezentował Polskę na Mistrzostwach Świata w koszykówce trzy na trzy w dwa tysiące czternastym roku. Podziękowania na ręce Piotra Barszcza złożyli samorządowcy, prezes i trener Sokoła, również prezes Warszawskiego Okręgowego Związku Koszykówki.
Serdecznie gratuluję w imieniu Polskiego Związku Koszykówki i życzę kolejnych dalszych sukcesów na, myślę, trenerskiej drodze.
Ja tylko dodam od siebie tak krótko, bo wiem, że chłopaki muszą grać. E, Dziękuję przede wszystkim kibicom, którzy mieli przez te ostatnie dziesięć lat e, czas, żeby pod każdą sobotę przychodzić i nas wspierać. E, Dziękuję chłopakom z drużyny, trenerowi e, Grzegorzowi Tensbergerowi, e, wszystkim działaczom w klubie. Dziękuję jeszcze raz i mam nadzieję, że wszyscy będziecie mieli miło wspominać. Dziękuję.
Jesteśmy Piotrowi po prostu wdzięczni za reprezentowanie Ostrowi, za obecność, za emocje, za to, że po prostu jako mieszkaniec Ostrołęki przyłożył się do wzrostu koszykówki w Ostrowi Mazowieckiej. Wielkie podziękowania, Piotr.
Niestety, mecz z Turem Basket Bielsk Podlaski nie zakończył się zwycięstwem podopiecznych trenera Dejkoli. Rywale ostrowskiego zespołu od początku przejęli inicjatywę na boisku. Sokołom brakowało skuteczności rzutowej, a zawodnikom z Bielska Podlaskiego wręcz przeciwnie. Pierwsza kwarta spotkania zakończyła się przegraną Sokoła dziewięcioma punktami. W drugiej Turbasket wygrał dwadzieścia osiem do szesnastu. Trzecią część spotkania Sokołowi udało się wygrać dwadzieścia cztery do siedemnastu. Jednak w czwartej kwarcie znów rywale okazali się skuteczniejsi, pokonując ostrowski zespół osiem do dwudziestu. Ostatecznie spotkanie zakończyło się wynikiem osiemdziesiąt cztery do pięćdziesięciu ośmiu na niekorzyść Sokoła. Lepiej Sokoły wypadły w środę jedenastego grudnia na wyjazdowym meczu z Akademią Koszykówki Legii Warszawa. Ostrowska drużyna wygrała spotkanie osiemdziesiąt osiem do osiemdziesięciu jeden.